O, ciasno, ej. Ciasto. Siemano, jadę na pierwszą robotę. Miałem wczoraj robić film o pierwszej roboty, robocie w tym roku, ale miałem sześćdziesiąt metrów węży plus maszt i trochę było roboty. Znaczy takiej roboty, że no, że nie, nie było czasu nagrywać. Było dużo, dużo pracy po prostu. <laughs> A jak jest praca, to ja nie nagrywam, bo nie będę się tam wydurniał. O, może to tutaj, bo kazał mi się zawracać. Już przejechałem. Jeżdżę po jakichś wiochach. Chuj wie gdzie. <laughs> O, żebym tu nie zahaczył. Jeszcze pięknie pada dzisiaj. Dobra, zobaczymy zaraz, co to za... Co to za fucha. Nie wygląda źle, ale już... Już dzwonili, że następna. Miałem tylko jedną mieć, a już dzwonili, że następna od rana. Ech, ten żywot pompio, pompiorza. <laughs>
Men er det rett innover der, eller hva er det som er? Er det rett innover der, eller hva er det? Så må vi ikke øke det. Nei, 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 ikke, ikke gjør det!
Ja! Ale to wynalazki, ej. Tam byłem. Jakaś stara rura kanalizacyjna jest. Tam w środku. Zobaczymy. O. Jakaś stara kana-, znaczy te od wody czy od czegoś. I ona już nie będzie używana. Trzeba ją zalać betonem. I tak całą gdzieś tam jakąś, jakąś długość. Już mówię, tam zalałem. Tu teraz wężami do dziury. Aż nie wyskoczy rura. Tam dużo nie idzie, bo to śmiech na sali, ale zrobię może trochę rzadsze, będzie lepiej szło. Idę, rozmieszam.
Komedia w chuj, człowieku. Zalewam jakieś rurki. Nie wiem, wykopał w śniegu rurę i chuj, mam tu betonu najebać. Stoję na środku drogi. Jezus Maria. A już myślałem, że będę jechał. A głodny jestem? Ale pogoda mi się trafiła. Już dru- drugi zestaw ciuchów mam mokry. <laughs> Zawsze noszę takie na deszcz. Nie noszę takiej deszczo przeciwdeszczowej kurtki. Musiałbym mieć taki płaszcz po kostki, bo takie kurtki zwykłe, jak założę, to ten, to takie do pasa co sięgają, to wszystko, cała woda leci na spodnie i później <laughs> co z tego, że u góry jestem suchy, jak na dole jestem mokry. <clears throat> Także zawsze mam takie kurtki grubsze, nie przeciw, takie nie, nie, nieprzemakalne. Jak naciągną wodą, to postoję, o nie, w takim deszczu to może z godzinę bym postał, już by naciągła. <clears throat> I zawsze mam tam dwie czy trzy. A już jak tak wali ostro, no to mam taką zimówkę. No to po tej zimówce tak nie leci, jak po, po, tej, po tej plastikowej plandece. Jadę na drugą robotę, która jest godzina czternasta. No akurat tam ze trzy godziny mi zejdzie. Nadgodziny już lecą, setki, także... <clears throat> Także elegancko, trzeba się odrabiać, bo styczeń słaby. Dopiero drugi dzień w pracy. O, teraz jedziemy na fajny projekt, ale nie mogę tam kamerować. Takie było... Takie było zarządzenie, że tam nie można robić zdjęć ani filmów. <clears throat> Ale że jedzie, jeździmy na taki projekt, jest blisko bardzo torów. Blisko, no jest tak blisko, <laughs> że za każdym razem musi być taki gość, który tam kontroluje, czy ja nie za blisko podjeżdżam, czy tam gdzieś nie dotknę przewodów, czy tam coś takiego. No, jak blisko jest elektryczności. I pompuję już tu po raz może piąty albo szósty pompuję i ten człowiek zawsze powinien być. To jest taki secret head, tam nie pamiętam jak się to dokładnie nazywa. Eee... I on powinien być. I zawsze, i to jest, to on jest oddzielnie, on w ogóle nie pracuje tu w tej, dla tej firmy, to jest oddzielny gość od bezpieczeństwa. A zawsze jest tak, że go nie ma. <laughs> I przychodzi ten głównodowodzący od betonów i mówi: dobra, dawaj, kurwa lej.
I zawsze, i zawsze jest to samo. Zawsze przyjeżdża ten głównodowodzący betonów i dobra, nie ma daleko tam <laughs> do tych kabli, a ja tam może, nie wiem, z pięć metrów od, od, to, od torowiska robię. Gdzie? Nawet nie czasami, bliżej. Jest tak blisko, że rury nie mogę zakładać, bo nie zmieszczę się tak. Jest taki mostek i, i muszę pod tym mostkiem, nie mogę nad nim, bo już nad nim jakbym przejechał, to koniec. To jestem kurwa trzy metry od, od, od kabli, od przewodów. <laughs> No. I zawsze jest problem z tym gościem od bezpieczeństwa. I nigdy go nie ma. Dzisiaj też go na pewno nie ma. Już widzę, że go nie ma. <laughs> A jestem, teraz będę pompował w takim miejscu, że jest na maksa blisko. Aż mi, aż mnie kurwa, aż mi głupio jest. Aż mi jest głupio, to znaczy nie głupio, tylko tak, no, muszę się bardzo pilnować, jak masztem robię. Także mam <laughs> nadzieję, że dzisiaj szaszłyków, szaszłyków z masztu nie będzie. Też adres mi podali. Oczywiście adres zawsze taki sam. Na adres projektu, ale jedziemy gdzie indziej. I on do mnie pretensje, dlaczego ja tam nie pojechałem. No mówię, jak mam jechać tam, jak ja, jak ja mam cały czas ten sam adres? No ale to, to jest projekt, a, a dostarczanie jest gdzie indziej. To super, że ja nie mam tej informacji. Jak gdybym ją miał, to pewnie bym pojechał. <laughs> Debile. Aj, kurwa, i tak to jest. A jeszcze gościu tylko po norwesku gada, a to jest taki norweski, że chuj nie norweski. Prawie nie mogę się z nim dogadać w ogóle. <laughs> Także piąteczek, piątunio. Ale nie mieszalnik mi nie chodzi. Jak już na początku, jak jest... Jeszcze jak tam wystartuję pompę, to chodzi. Jak już dłużej pompuję, to się zatrzymuje. A wcale nie jest gęsty beton. A jak gazu dam, to wtedy rusza. Ale jak gazu popuszczę, to... O, o. Ledwo, ledwo, ledwo ciągnie. Że ktoś ma jakiś pomysł. Wiem, że tu jest na kanale wśród fanów <laughs> są też pompiarze, to może ktoś mi powie, o co chodzi. Zaraz się, zaraz trochę pokręci, pokręci, zaraz się zatrzyma. Ale jak przerzucę na pilocie na, na w drugą stronę, żeby dawało, to znowu będzie chodzić i znowu się zatrzyma, tak nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, ale wiem, że jest zimno strasznie. A jeszcze mam jeszcze mam dwa samochody do wypompowania.
Niestety nie mogę pokazać, bo to, to nie jest tajny projekt, ale nie mogę. Jest ten. Pierwszy raz jest gość od elektryki. On ma taką robotę, że siedzi w samochodzie. Przy, przyjdzie, tylko popatrzy, jak robię, czy dobrze robię. Czy tam w miarę masztem dobrze operuje i idzie siedzieć w aucie. On tylko jest po to, że on dzwoni po służby ratownicze, jak się coś stanie. <laughs> Tak to wygląda. No, tu mogę pokazać, o, pociągi jeżdżą. To ja przy tych pociągach, tak jak o, jest tam ta konstrukcja, no to tam może z cztery pięć metrów od tej konstrukcji masztem jeżdżę. Nie wiem, czy tam widać będzie. Nie, nie chcę tak pokazywać, gdzie to jest dokładnie, żeby mnie później jakiś nie dostał skargi, że tutaj za dużo pokazuje. O, jedzie. Jedzie kierowca następny. Coś kurwa długo się zbiera. No, wsteczny, wsteczny wbij, wsteczny, tak. I do tyłu, i gazu. Brawo. Brawo, Jasiu. Dobra, <laughs> idę pompować dalej, mi gile z nosa lecą. Miałem tu tylko na... Zapytali się mnie, czy zrobię tę robotę, bo wysłali tu gościa o ósmej rano, a to okazało się, że na czternastą. To stwierdzili, że go odsyłają i że jak ja będę wracał, bo wracałem tam powiedzmy z niedaleka, to żebym to zrobił. Mówię, dobra, pierdolę to szybko. <laughs> Przyjechałem tu o... przed... gdzie? czternasta trzydzieści była. czternasta trzydzieści, zanim się rozłożyłem, zanim tego pompnąłem dwa kubiki i rozjebałem ścianę. <laughs> Także jest godzina osiemnasta, <laughs> a ja wypompowałem, dopiero trzecią gruszkę pompuję. dwadzieścia kubików, jeszcze niecałe. <laughs> Także wesołe jest życie, jak już będę się powtarzał. Wesołe jest życie pompiarza. Muszę chyba tak nazwać kanał. <laughs> Dobra, pompuję dalej. Tam się pochwalę jak ten. Skończyłem, o właśnie, powiem wam też, o której zakończyłem. A wystartowałem o godzinie... Yy, a nie, dzisiaj tak w miarę. O siódmej chyba. Ale pochwalę się moimi zapiskami, jak, jak sobie zapisuję <laughs> roboty. Ciekawe, czy ktoś rozszyfruje, co oznaczają te wszystkie liczby. <laughs> Próbujcie w komentarzach. Nie, nie zwracajcie uwagi na, na takie, że bazgrole strasznie, bo ja to robię podczas... Z reguły robię to jak się spieszę, albo podczas gdzieś tam jazdy sobie na boku kreślę i <laughs> na autostradzie gdzieś to zawsze mi to tak wychodzi brzydko.
To co, spadam. Kąpię się, zjem, <laughs> zjem i piżamę założę i dobranoc. Taki weekend. Zmęczony jestem jak nie wiem. No, także nowy rok. Za... O, jeszcze jak się pochwalę. Nowy rok zaczęty. Takim termosikiem se kupiłem. Taki elegancki. Bardzo fajna rzecz. W te kurde minusowe temperatury. Długo trzyma. Prawie cały dzień trzyma ciepło, że takie jest gorące. No, także to wszystko. Trzymajcie się do następnego. Bye.